Hello!
Zapraszam wszystkich w Berlinie. Po raz 20 jesteśmy na targach World Money Fair.
Podobno czas to pieniądz, a u nas czas naprawdę zamieniamy w monety. Oto seria Zegary Ratuszowe, nasz pierwszy wspólny projekt z Centralnym Bankiem Malty w nominale 5 euro.
Jesteśmy na targach w Berlinie, World Money Fair, gdzie prezentujemy nasze najnowsze produkty. Jednym z nich jest moneta Be Smart, Sowa, która jest symbolem mądrości, mądrych decyzji i długofalowego myślenia.
Chciałabym Wam pokazać jedną z najpiękniejszych monet, które wyprodukowaliśmy. Jest to Magnolia, pierwsza moneta z serii Cztery pory roku. Magnolia oczywiście przedstawia wiosnę. Spójrzcie proszę na płatki. Mają perłowy odcień, a za chwilę zadzieje się magia, bo ta moneta reaguje na promienie słoneczne. Jesteśmy w hali, nie ma tutaj słońca, więc mam w zastępstwie promienie UV, które wywołają ten sam efekt. Uwaga! Mamy przepiękny kolor magnolii, różowy. Premiera już w kwietniu. Zapraszamy.
It's got so many magnificent, fantastic coins from Mennica Polska. The quality is excellent. The relief is excellent. And there's so many different excellent topics, color coins, three-dimensional, and with special effect, really fantastic.
Ta praca z roku na rok przynosi coraz lepsze efekty, także zapraszamy za rok.